Spastyczność jest terminem zbiorczym. Co to oznacza? Pod tym jednym strasznie i tajemniczo brzmiącym słowem spastyczność ukrytych jest cała masa problemów, nad którymi musisz pracować, jeśli zajmujesz się pacjentami ze spastycznością. Chodź, zabiorę Cię do środka części teoretycznej szkolenia Spastyczność w ujęciu osteopatycznym i pokażę, nad jakimi problemami pacjentów spastycznych warto się skoncentrować, tak aby nie musieć dłużej zgadywać, co robić z pacjentami. Loguję się do platformy Premium Club serwisu terapiafunkcjonalna.pl. Jesteśmy teraz wewnątrz części teoretycznej szkolenia Spastyczność w ujęciu osteopatycznym. Na 2 tygodnie przed częścią praktyczną otrzymujesz nieograniczony, dożywotni dostęp do tych nagrań i przerabiasz je w swoim tempie. Dzięki temu oszczędzamy czas i pieniądze. Przed kursem zapoznajesz się z teorią, a na szkoleniu skupiasz wyłącznie na zdobywaniu praktycznych umiejętności. Wprowadzenie to przede wszystkim kwestie organizacyjne. Podpowiem Ci, jak organizować czas, aby przyswajanie wiedzy było łatwe i przyjemne. W tej części znajdziesz zaproszenie do grupy absolwentów szkolenia. Tutaj możesz zadać pytania dotyczące Twoich pacjentów. Tam również pojawiają się kolejne materiały treści dotyczące pracy z pacjentami ze spastycznością. Celem modułu Spastyczność wprowadzenie jest odczarowanie tego terminu. Słowo spastyczność wprowadza niepotrzebną dezorientację. W przypadku pacjentów z uszkodzeniem górnego motoneuronu dochodzi do szeregu zmian adaptacyjnych. Problem jest w tym, że wspomniane zmiany u różnych pacjentów występują w innej konfiguracji. I tak na przykład u niektórych pacjentów dominować będą zmiany w obrębie tkanki łącznej, u innych z kolei dominuje niekontrolowane rekrutowanie jednostek motorycznych. A to tylko wierzchołek góry lodowej. Każdy z problemów wymaga specyficznych interwencji. Niektóre z nich przypisane są wyłącznie do sztuki lekarskiej, inne z kolei to narzędzia, z których korzystać potrafią wyłącznie fizjoterapeuci. W tym modulu dowiesz się m.in., jak rozpoznać, kiedy pacjent potrzebuje ostrzyknięcia toksyną botulinową, a kiedy warto rozważyć wszczepienie pompy baklofenowej zamiast przyjmować leki doustne. Wiedza ta pozwoli Ci nie tylko w kompetentny sposób porozmawiać z lekarzem, ale także udzielać rzetelnych rekomendacji pacjentom. Wszystkie te i wiele innych informacji zdobędziesz właśnie z modułu zatytułowanego Spastyczność wprowadzenie.
Kolejny moduł, podstawowe badanie neurologiczne kończyny dolnej, pozwoli Ci usystematyzować wiedzę z neurofizjologii. Informacje tam zawarte są dla Ciebie niezbędne w trakcie badania i diagnostyki różnicowej. No bo jak rozpoznasz, czy pacjent, który przyszedł z roboczą diagnozą rwy kulszowej, tak naprawdę nie ma pierwszych symptomów stwardnienia rozsianego? Aby to zbadać, musisz znać podstawowe różnice pomiędzy funkcją górnego i dolnego motoneuronu oraz wiedzieć, za co są odpowiedzialne i jakie symptomy i objawy będą sugerować ich uszkodzenie. Tego dowiesz się z nagrań, a na szkoleniu wyćwiczysz badanie pacjenta w praktyce. Kolejny moduł poświęcony jest zagadnieniu równowagi, bez której nie ma mowy o pracy nad funkcją chodu. Równowaga to umiejętność, którą można wyćwiczyć i nad którą trzeba pracować u pacjentów z zaburzeniami chodu. Jednak na równowagę wpływa wiele czynników, dlatego nie możemy ograniczać się wyłącznie do wykonywania ćwiczeń niczym z cyrku czy stania na berecie. W tym module omawiamy m.in. wpływ systemów sensorycznych na równowagę. Dowiesz się, jak ocenić system somatosensoryczny, wzrokowy, przedsionkowy. Dowiesz się, czym jest istotność sensoryczna oraz jak pracować nad problemami każdego systemu. Aby Twoja terapia równowagi była bardziej uporządkowana i przebiegała zgodnie z przewidywalnym procesem, w tym module poznasz tak zwane domeny równowagi. Kolejny moduł poświęcony jest na badanie nerwów czaszkowych ze szczególnym uwzględnieniem równowagi. Z jednej strony to właśnie nerwy czaszkowe współtworzą system wzrokowy i przedsionkowy, mając bezpośredni wpływ na równowagę. Z drugiej strony wiedza, jak badać nerwy czaszkowe, jest Ci absolutnie niezbędna w trakcie diagnostyki różnicowej. Jak pewnie wiesz, nerwy czaszkowe wychodzą bezpośrednio z mózgu, w tym z pnia mózgu. Dlatego ich screening pozwoli Ci na wykrycie pierwszych symptomów uszkodzenia w obrębie centralnego układu nerwowego i wykrycie takich patologii, jak na przykład przemijający atak ischemiczny czy początki stwardnienia rozsianego. No i wreszcie moduły poświęcone analizie i terapii funkcji chodu. To ponad 80 lekcji, które przeprowadzą Cię przez tajniki pracy nad chodem. W module zatytułowanym Analiza i terapia funkcjonalna chodu poznasz zadania realizowane przez cykl chodu, fazy chodu, funkcję stawu biodrowego, kolanowego oraz stopy w poszczególnych fazach chodu. W module Terapia chodu, przygotowanie tułowia dowiesz się, na co zwrócić uwagę, przygotowując tułów oraz poznasz konkretne aktywności do wykorzystania w pracy z pacjentem. I to, co najważniejsze, w module zatytułowanym Torowanie faz chodu poznasz konkretne ćwiczenia do przygotowania poszczególnych faz chodu. Aby ułatwić Ci utrwalanie materiału, masz dostęp do ponad 30 studiów przypadków, w których analizujemy chód pacjentów. Dzięki temu będziesz w stanie wychwycić problemy w chodzie już od pierwszego wejrzenia.
To wszystko zawiera część pierwsza szkolenia, realizowana na platformie e-learningowej, do której otrzymujesz dożywotni dostęp i dzięki temu zdobywasz, powtarzasz i utrwalasz wiedzę we własnym tempie. Tak jak wspomniałem, na początku dołączasz również do zamkniętej społeczności absolwentów kursu Spastyczność w ujęciu osteopatycznym. Tam pojawiają się nowe treści, a w razie potrzeby możesz zadać pytania i wspólnie pomożemy Ci pomagać Twoim pacjentom. Druga część to kurs stacjonarny. Ćwiczysz konkretne techniki i procedury manualne, którymi wpłyniesz na spastyczność. Dodatkowo pracujesz zarówno nad funkcją chodu, równowagi, jak i czynnościami dnia codziennego. Dla tych, którzy lubią czytać, przygotowaliśmy ponad 300 stron materiałów szkoleniowych w formie skryptów. Na zakończenie kursu otrzymujesz certyfikat uczestnictwa w języku polskim i angielskim. Możesz również przystąpić do egzaminu końcowego, potwierdzić zdobytą wiedzę i uzyskać certyfikat ukończenia szkolenia. Brzmi jak coś dla Ciebie? Jeśli tak, to zapraszam na stronę terapiafunkcjonalna.pl, gdzie w zakładce kursy znajdziesz kalendarz szkoleń. Wybierz dogodny dla siebie termin oraz miasto i widzimy się na szkoleniu Spastyczność w ujęciu osteopatycznym. Pozdrawiam i do zobaczenia. Damian Kapturski.